Tam jeszcze gdzieś coś schował miasto, nie?
To jest chyba walnięty, wiesz?
Ale tak nie.
Nie będzie.
Właścicielka posesji bardzo starała się ukryć to, co się dzieje, zasłaniała płoty, bramy, także nie do końca wiedzieliśmy, co tam się dzieje. No ale mieszkańcy okoliczni tutaj troszeczkę sygnalizowali, że może dochodzić tam do złego traktowania zwierząt. W chwili obecnej wiemy, że wywieziono kilkadziesiąt czworonogów do schroniska w Skałowie. Ile docelowo tych psów będzie trzeba stamtąd zabrać, jeszcze nie wiemy. Cała akcja jest w toku, policja jest na miejscu, trwają poszukiwania. Obawiamy się, że to się może skończyć liczbą 50-60 sztuk. Policja uzyskała nakaz sądowy. To było wejście takie już z nakazem i po przewiezieniu do schroniska w Skałowie one będą przebadane i będziemy decydować o dalszym losie. Policja w tej chwili próbuje po prostu przeszukiwać cały teren i próbuje znaleźć miejsca, gdzie te psy koczują.